Przed nami rozkład ogólny na miesiąc lipiec. Zalecam sprawdzić znaki dodatkowe, w tym wedyjski, zachować zdrowy dystans i uwzględnić ewentualny odczyt odwrotny. Jeżeli macie wielkie serce dla kanału tak jak ja, to kliknijcie lajka, suba, dzwonek, napiszcie komentarz lub pozostawcie napiwek co łaska. Zachęcam też do konsultowania się indywidualnie we wszelkich sprawach, nawet jeśli są beznadziejne, ponieważ korzystne wyjście znaleźć można zawsze. Tarotowe usługi są na stronie internetowej, a namiary na ekranie oraz w opisie filmu. Przejdźmy do kart. W podstawie talii dwójka kielichów. Karta związków, relacji aż po grób lub po prostu sygnifikator tematu, jakim jest miłość, w szczególności taka w partnerstwie. Panna znajduje się w tej grupie znaków zodiaku i sąsiaduje z lwem mającym oczywiście podobne historie, która to przechodzi teraz różnego rodzaju lekcje właśnie w tej dziedzinie życia. I moim zdaniem im szybciej się one rozwiążą, tym lepiej, bo trochę blokują na drodze samorozwoju. Tarot mówi wprost. Zostaw, idź dalej i daj sobie wolność. Rozumiem zatem, że ta wolność to jest taki sposób na realizację wyższego planu, cokolwiek to oznacza. Zresztą przejdziemy do tego za chwilę, ale skupmy się na konkretach. Dwa kielichy to jest przerwanie relacji, która nie ma sensu. Widzę kogoś, kto ucieka, tak dosłownie, jak najdalej, a druga osoba próbuje i być może troszkę za bardzo. Albo naciska, albo oszalała z miłości, albo zrobiła coś, co tą pierwszą jakoś tam zraziło. Tu nie mówię o żadnych drastycznych sytuacjach oczywiście, ale może trochę zaleciało desperacją, albo ktoś zbyt szybko powiedział, co czuje. No wiecie, takie falstarty. No, przy tym słowie zostańmy.
U niektórych osób spod znaku panny do związku nie doszło, bo albo druga strona była niewspółpracująca, czyli ciężko by się było z nią dogadać, zatem zaburzona równowaga w braniu i dawaniu, ale też część osób wycofała się, bo drugi człowiek był zbyt mało zaradny. Czasem słyszę, wy mi mówicie przez telefon, mamin synek, albo taki, że trzeba go tam jakoś naprawiać, wychowywać. No ja nie wnikam, bo to różnie jest, natomiast rzeczywiście w tych wszystkich historiach zodiakalnej panny, które teraz widzę w kartach, występuje motyw osoby, która sama na siebie nie potrafi zarobić w życiu. I nie chodzi tylko o pieniądze. Chodzi o to, że nie potrafi sprawić wokół siebie bezpieczeństwa, nie potrafi postawić tego muru wokół i strukturyzować, jak to na przykład w tarocie czyni cesarz. Zatem kobiety niech uważają na mężczyznę mało obrotnego, który jeszcze nie wie co z czym jak, no a panowie analogicznie na takie kobiety, no chyba że lubią, ale akurat tym razem rozkład ostrzega. Przejdźmy zatem do tego, co faktycznie w kartach jest i zobaczmy, co się wydarzy w każdej kolejnej sferze życia. Na początku sfera miłosna singli. Szóstka buław. Single na pewno by chciały miłość. Z pewnością większość osób samotnych chce, niezależnie od znaku. W związku z tym panna może przemyśleć internet, aplikacje, albo po prostu, żeby wyjść do ludzi i się im jakoś pokazać. Nie mówię, że to jest z punktu desperacji to działanie. Panna będzie się czuła dobrze sama ze sobą też w tym miesiącu, no ale chciałaby mieć więcej towarzystwa. Niektóre wieczory, na przykład w piątek przed weekendem, gdy mniej pracy, albo jakieś takie chwile zwątpienia w siebie, może przerwa w pracy w ogóle w ciągu bardzo dynamicznego, intensywnego tygodnia, pozwoli wkraść się do głowy myślom albo lękom o samotność w przyszłości. Jeżeli ktokolwiek czuje się ze sobą dobrze, jest wartościowy, wie co z czym, po prostu fajny gość, ale lata mijają i nie ma nikogo obok, a zatem zaczyna się bać, że będzie na jesień życia samotnie spożywał kolację, no to te karty są dla niego i prawdopodobnie wiele panien zacznie bardziej myśleć o relacjach, nawet jeśli ostatnio, zakładam tu oczywiście singli, niespecjalnie była w to wszystko wkręcona.
Polecam, żeby próbować. Karty są dobre i nawet jeśli na początku ludzie nie zgromadzą się wokół was tak, jakbyście chcieli, to po prostu się z tym oswajajcie. Może niektóre panny są trochę odludkami o wyższych ideałach, zajmują się pracą czy czymkolwiek innym, co ma na względzie wyższe dobro ogółu, ale zapominają o sobie, więc karty są po to, żeby przypomnieć i podpowiedzieć, aby coś dla siebie uczynić dobrego. Szukajcie sobie relacji, na pewno ktoś ciekawy się trafi. Natomiast jeśli chodzi o związki, to mamy Króla Mieczy. Scenariusze są dwa, i dla mężczyzny, i dla kobiety, ale wspólny mianownik to jest próba pogodzenia się. Zacznijmy tutaj od mężczyzn, wyjątkowo przepraszam, bo Król Mieczy to akurat męska figura, więc niech tarot sam wyznaczy. Król Mieczy będzie mężczyzną w związku partnerskim, małżeńskim lub nieformalnym, w którym to ma często do czynienia z bardzo trudną, może też trochę złośliwą kobietą. Ale mimo to, odsuwając się troszkę od tych burzliwych emocji i patrząc na sytuację z boku, tak jak dobry sędzia, Król Mieczy, mistrz umysłu właśnie robi, postanowi się pogodzić. Postanowi zakopać wojenny topór w imię czegoś wyższego, na przykład rodziny. To jest dobry pomysł, ale należy pamiętać, co było w podstawie talii. Być może dobre stosunki warto zachować, ale niekoniecznie żyć razem, skoro nie pasujecie lub też jakaś tam trucizna się gdzieś przemyka. Natomiast kobiety analogicznie mogą mieć taką sytuację z romantycznym partnerem i wtedy trzeba rozsądzić, co dalej robić. Jeśli partner jest chłodny, nie angażuje się, związek staje się nudny, albo pobudza niewłaściwe emocje, na przykład frustrację, bo nic nie daje rady z tym zrobić, lub też próbujemy z tym mężczyzną pogłębić znajomość lub przywrócić romantyczność, ale on po prostu jest jak kamień, to też te kwestie wymagają przemyślenia. I akurat tym kobietom to bym radził jeszcze tak mostu nie palić, bo może coś by się z tego wykluło. No ale panowie niech uważają w relacjach. Kolejna karta to dziesiątka mieczy i mamy tutaj pracę. Panna będzie bardzo zmęczona. Oczywiście pracowała pilnie, jak to panna zresztą, ale chyba efekty nie były współmierne, a do tego środowisko bardzo denerwujące.
Widzę też, że panna poświęci dodatkowy czas, najpewniej po pracy, aby pomedytować i zastanowić się, czy warto dalej wkładać w to energię, czy może poszukać czegoś innego. Ale co, jeżeli niczego innego nie ma, albo może jest problem, aby utrzymać jednocześnie dwa niezależne źródła dochodu, własny biznes i zatrudnienie gdzieś, albo po prostu dwa <laughs> biznesy, cokolwiek to oznacza. No człowiek nie jest wiecznie młody, czasem musi pospać, musi też zrobić coś dla siebie. Akurat o kwestię zdrowia to ja bym się u panny nie martwił. W zasadzie wy macie bardzo dobre karty na to. I tutaj no, kolejną będzie król buław, więc cóż, macie ambicje, macie moc. Ja bym połączył nawet te dwie sąsiadujące, bo widać wyraźnie, tarot przekazuje, nawet gdyby wam w pracy było ciężko, nawet gdyby ludzie byli irytujący, nawet jeśli czujecie, że trzeba stanąć na głowie, aby jakąś tam ostatnią kropelkę z tej wymiętolonej cytryny wycisnąć, to wy do diabła jakoś to zrobicie. No będziecie jak te krety, będziecie drążyć w tej ziemi tak głęboko, głęboko, żeby wreszcie dziabnąć tego robaczka. Albo po prostu cokolwiek to znaczy, dokopiecie się do skarbu lub przynajmniej do takich pieniędzy, jakie wam będą potrzebne. Mimo to nie zachęcam, aby utrzymywać ten stan wiecznie. A to dlatego, że mimo dobrego zdrowia, które reprezentuje król buław, zatem zdrowie, tężyznę, dobre ciśnienie i te wszystkie seksualnościowe sprawy, to wy macie tu w karmie księżyc. I ten księżyc mówi, uważaj na to, co w przyszłości, bo nie zawsze będzie ci się dobrze kręcić. Nie bój się, ale idź do przodu, korzystaj z intuicji i rób wszystko w ten sposób, żeby improwizować i na bieżąco reagować na sytuację. Tak jakby przed wami był okres niepewności. Możecie sobie zadawać pytanie, czy wystarczy na wszystko pieniędzy, czy utrzymam swój biznes, czy będzie tyle klientów, ile było wcześniej. Może niektórzy zajmują się, jak zawsze mówię, u panny medycyną estetyczną, służbą zdrowia, ewentualnie tarota kładą, bo to księżyc przecież, ja też taki tatuaż mam na łapie. Te wszystkie sprawy to jest wasz chleb powszedni, ale świata nie da się zmienić w pojedynkę. No, może Jezus próbował, nie wiem czy wyszło. Może wyszło nie tak jak chciał, ale nie wnikam. Po prostu zastanówcie się nad swoją pracą i nad tą karmą, którą jest właśnie przewidywanie przyszłości i zrozumienie, do czego dążą te wszystkie składniki równania matematycznego. Kwanty układają się po swojemu. Nie wiadomo dokładnie, jaki będzie efekt, ale możemy już prognozować niczym Jarosław Kret, że pewne sprawy idą nie po myśli.
Pamiętacie, co mówiłem ostatnio u panny o jakichś takich biznesach, które mogły gdzieś tam nie wychodzić? Może ktoś chciał zaistnieć w mediach, podjął jakąś alternatywną pracę, nie wiem, może książkę chciał napisać, albo zaangażował się w jakąś działalność medialną, teraz jest pełno wywiadów, podcastów, no nie wiem, jakichś takich rzeczy, które promują człowieka, ale mu to nie wyszło, no i teraz się zastanawia, co dalej ma ze sobą zrobić. No, polegać na przeczuciach na pewno, iść przed siebie mimo tych potencjalnych problemów i ja myślę, że przekwalifikowanie to jest słowo klucz, ale każdy musi się dobrze zastanowić, co chce robić i się pilnie tego od zera uczyć. Po prostu pewne branże, zawody mogą się przeterminować. Nie tylko dlatego, że sztuczna inteligencja, po prostu takie jest życie. A do tego jeszcze powiem, że ten księżyc to mi zalatuje jakimiś opłatami urzędowymi. Więc tym bardziej polecam, żeby cisnąć na hajs, oczywiście uczciwie i godnie, jeżeli ktoś płaci alimenty, albo jeżeli je dostaje, ale spodziewa się, że tym razem jednak mu się to nie przytrafi, no bo partner się wypnie, ewentualnie z uzasadnionego powodu nie będzie w stanie dać na dzieci. To też ważne. Zatem księżyc, podążanie przed siebie mimo lęku, korzystanie z intuicji, unikanie iluzji oraz zaprzeczenia, że jest gorzej, skoro naprawdę jest. No, ale rozchmurzcie się, bo generalnie to jest walka o przetrwanie z powodzeniem, także <laughs> idziecie w dobrą stronę. Przejdźmy do drugiego rzędu. Trójka kielichów. Bądźcie z ludźmi, obcujcie z tymi, co są na poziomie, mają podobne zainteresowania, lubią trening siłowy tak jak wy, dbają o swój wizerunek, imprezują, ale oczywiście bez przesady i obracajcie się w gronie, które też dobrze zarabia. Wiadomo, jak moja babka powiadała, z kim przystajesz, takim się stajesz. Oczywiście pilnujcie kieszeni. Nie wywalcie za dużo hajsu, bo być może to dość majętne środowisko potrafi sobie czasami wydać więcej pieniędzy na dobry obiad niż wy powinniście, zatem pilnujcie drobniaków, mimo tego, że bardzo dobre są perspektywy, aby zaskarbić sobie zaufanie tych zamożnych gości. Być może dla niektórych są to tak zwani zamożni klienci inwestorzy. Tym bardziej łapę trzeba ścisnąć. A jeśli nie macie żadnych planów dotyczących pracy, to po prostu otwórzcie się na innych, szukajcie sobie miłości, randek, czegokolwiek, czego nie uświadczyliście za sprawą dwójki kielichów w podstawie talii. Jeśli zaś chodzi o ostrzeżenie, to jest dziewiątka monet.
Uwaga na pieniądze raz jeszcze. Uwaga także na swój wizerunek i wydatki z tym związane. Nie ważcie się w tym miesiącu przepłacać. Jakbyście się nie poczuły ukontentowane, albo jakby wam nie starczyło nie tylko na siebie, ale na przykład na sprawy związane z domem, tutaj w szczególności z jego wystrojem, to się nie przejmujcie i pracujcie nad swoim fundamentem, aby ta stabilizacja zawsze była, a potrzebna kwota co miesiąc się znalazła. Karty właściwie nie mówią o żadnej biedzie, raczej o tym, że nie będzie zanadto. Wiadomo, im więcej mamy, tym się bardziej teoretycznie cieszymy albo czujemy bardziej bezpiecznie. Ostrzeżenie jest jednak dla niektórych, co dla kasy są w stanie zrobić za dużo. Cokolwiek to oznacza, powstrzymajcie się. Idźmy dalej. Niespodzianki. Siódemka buław. Być może w pracy lub w relacji partnerskiej, rzadziej przyjacielskiej, albo może jeszcze rzadziej jakiejś zupełnie innej, której nie jestem w stanie przewidzieć, bo was jest dużo, ktoś was tak jakby zaatakuje, ale nie bójcie się, bo to nie będzie groźne, tylko konflikt, jak to przy siódemce buław. I wtedy najlepszą strategią jest, aby zachować się uczciwie, moralnie, w zgodzie z ideałami, tak jak prawdziwy mistrz, i odpowiednio ten konflikt zagoić, nie eskalować. Trzeba będzie tak jakby postępować, żeby była zgoda, a nie wojna. I to wzbudzi nie tylko zaufanie tej drugiej osoby, ale również pokaże jej, że wy nie jesteście tym, za kogo ona was uważa. Bardzo istotne. Ja myślę, że bardzo często takie konflikty mogą być w związku z małżeństwami, nieraz nawet w sądzie, no ale ponieważ sytuacji jest sporo, to proszę zapamiętajcie to jako taką jedną z ważniejszych wskazówek na lipiec. To, co się wam uda, to jest kapłanka. Macie zwiększoną intuicję, a to za sprawą tej magicznej karty, której symbolem jest również księżyc, co było już mówione. Dzięki swoim przeczuciom zajdziecie bardzo daleko. Być może nawet sięgniecie po szeroko rozumiane metody ezoteryczne, w tym karty Tarota, a kapłanka, jak wiemy, to jest jego strażniczka. Dzięki tym przeczuciom uda wam się uniknąć różnego rodzaju błędów. Na przykład wpadniecie na pomysł, aby rozwinąć nowy biznes lub ktoś wam to podpowie i dzięki kapłance zrozumiecie zawczasu, że to się po prostu nie opyla. Więc zamiast w to wkładać pieniądze, to wy zachowacie je na później, no i nie wyjdziecie jak Zabłocki na mydle. Uważajcie także na każde inne działania, również na te związane z naprawą związków albo z poszukiwaniem miłości, no bo wasz żyroskop będzie doskonale działał i ostrzegał, żeby przypadkiem nie wtopić się tam, gdzie nie trzeba.
Co zaś tyczy się porażek, to mamy królową monet i porażka brzmi tak, że wy się możecie oszukiwać, jakby ktoś nagle przyszedł wam z pomocą. No niestety nie, tak się nie stanie. Nie przyjdzie ani nikt nowy, ani nikt zakochany z przeszłości. Również uważajcie na wszelkie oszukiwanie samego siebie we wszystkich sprawach. Zauważcie jeszcze, że ta kapłanka i królowa monet stoją do siebie w opozycji. Więc to nie musi być tak, abyście ponosili tę porażkę i jednocześnie ten sukces. Ja myślę, że to jest albo tak, albo tak. I to wy wybieracie teraz, w którą stronę pójdziecie. Czy kierując się uczuciami unikniecie błędów, czy może kierując się jakimś dziwnym samozaprzeczeniem będziecie brnąć do przodu, tak jakby bez sensu, nie skręcając w ogóle i nie hamując, gdy należy. Oczywiście królowa monet to jest dla wielu osób również porażka rozumiana jako bieda, ale ja bym tego tak nie mówił, po prostu liczcie pieniądze i nie pozbywajcie się ich zbyt szybko. To jest wszystko, co naprawdę w tej materii mam do powiedzenia. No i tyle. Zostawcie lajka, suba, komentarz lub napiwek w garnuszku, jeśli chcecie wspierać kanał i częstotliwość publikacji. Tych, co mają problem, nie widzą rozwiązania lub są zwyczajnie ciekawi, co skrywa przyszłość, tudzież przeszłość, zapraszam do kontaktu osobistego. Namiary są w opisie i na ekranie. Życzę udanego miesiąca.